Kamerują nas. Poważne miny proszę mieć.
Nie, uśmiechać się, uśmiechać się, nie poważne.
Patrzę, czy mają wszystko pozapinane.
Kasia, nie zimno?
Nie? Się ciepło chyba ubrałem.
Jak jej będzie trochę dupa zmarznie, nic się nie stanie.
Ten Kasia to jest brawura, tak?
No toś wiem, że się nic nie stanie.
Tak, ten Kasia to brawura.
Nic się nie stanie, kompletnie.
Tak?
No.
Kompania! Stój! Szereg lewo, front! Chodź! Baczność! Spocznij!
Po hymnie. Głos zabierze.
I chcę powiedzieć, że zawsze z wielkim spokojem, tradycją, odpowiedzialnością składamy hołd i cześć tym wszystkim, którzy oddali zdrowie i życie za wolność naszej ojczyzny, za to, żebyśmy dzisiaj mogli w niej spokojnie egzystować. Chcę powiedzieć i chcę wspomnieć księdza prałata Jana Tokarskiego, który w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w uzgodnieniu z nami rozpoczęliśmy ten temat wspólnych obchodów Święta Niepodległości i trzeciego maja Dnia Konstytucji. To był człowiek również major Wojska Polskiego, więc patriotyzm miał wypisany, gdzie mogliśmy się tego wszystkiego uczyć, ale też to wszystko przestrzegać, obowiązywać. Dzisiaj bardzo dziękujemy za mszę świętą za ojczyznę księdzu proboszczowi. Chcę powiedzieć, że
I styczniowych. Stańcie do apelu. Przywołuję do nas legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji oraz Błękitnej Armii, powstańców wielkopolskich i śląskich, obrońców Kresów Wschodnich.
Kwiaty złożą teraz przedstawiciele.
Wiązankę złożą teraz przedstawiciele Rady Miejskiej w Człuchowie. Remontowego w Czarnem. Wiązankę złożą teraz przedstawiciele Związku Byłych Żołnierzy Zawodowych Czarny Człuchów. Wiązanka terenowego w Człuchowie. Wiązankę złożą teraz przedstawiciele Nadleśnictwa Człuchów. W Człuchowie. Wiązankę złożą teraz przedstawiciele Społecznego Liceum Ogólnokształcącego w Człuchowie. Wiązankę złożą teraz uczniowie i nauczyciele Niepublicznego Przedszkola i Szkoły Podstawowej Piano w Człuchowie.
Kwiaty złożą teraz uczniowie i nauczyciele Zespołu Szkół Sportowych w Człuchowie. Wiązankę złożą. Wiązanki złożą teraz przedstawiciele placówek powiat oświatowych powiatu człuchowskiego. Przedstawiciele Zespołu Szkół Agrobiznesu w Człuchowie. Wiązankę złożą teraz przedstawicielki Przedszkola Miejskiego imienia Jacka w Człuchowie, Miejskiego Domu Kultury, Muzeum Regionalnego, Miejskiej Biblioteki Publicznej oraz Ośrodka Sportu i Rekreacji w Człuchowie.
Mieli bezpieczny przejazd. Natomiast to, co nas łączy, to na następne trzeciego maja Święto Konstytucji. Myślę, że będę prosił bardzo orkiestrę, żeby przedłużyła swoją możliwość pobytu u nas, żeby była do końca, bo w tej chwili już zaczyna nam dwie godziny brakować, żeby można się było ze wszystkim w scenariuszu zrealizować i, i ten czas jakiś tak w ten sposób zrealizować. Mam nadzieję, że dzisiejsza uroczystość przejdzie do historii, natomiast z wielkim szacunkiem, podziękowaniem kłaniam się wszystkim uczestnikom i wszystkim, którzy uświetnili tą uroczystość. Dziękujemy pięknie i do miłego zobaczenia, wspaniałej, wesołej dzisiaj, wesołego piątku, czyli Święta Niepodległości.
Cześć im ich pamięci. Czyli wetknąłem się przed nim. Jak nie wetknąłem, to drugi raz salutować nie będę.